Znaczy najpierw w ogóle nie chciałam tu przyjeżdżać, bo się bałam tego, że nie dam rady, że wyjdę rycząc, że będzie mi się śniło po nocach. No więc na początek przyjechałam e, zobaczyć psa z ogłoszenia na e, takie zlecenie Fundacji Adopcji Malamutów, żeby poznać malamuta i czy jego opis w ogłoszeniu jest prawdziwy. Więc tutaj wolontariusze, którzy się zajmowali tym psem, to był Renuś, wyprowadzili mi Renusia przed schronisko. No i ja go poznałam, pogadałam, poszliśmy na spacer. No jak wróciłam, to spytali, czy nie chcę go odprowadzić do boksu. No więc ja nie chciałam, ale odprowadziłam. No i już nie mogłam stąd wyjść. Pierwsze, nie wiem, przynajmniej miesiąc, to jak przychodziłam, to wyłam. Połykałam łzy, szłam, patrzyłam na te psy, i... ale chodziłam z nimi na spacery i pomagałam. Łez nie starczyło. Chodź po piłkę. Chodź, Simba, chodź. Pokaż się, Simba, Simba. Dla takich psów warto przychodzić, dla takich wredot kochanych, tak? Które chcą się przytulać, a nie mają do kogo. Potrzebują się wybiegać, nie ma kto ich wybiegać. No bardzo dużo dobrych momentów, bo kiedy pies idzie do domu, pies zwłaszcza taki, który siedzi długo w schronisku, no to jest największa radość, jaka może być. Nie da się tego przeliczyć na żadne inne radości materialne. No na pewno satysfakcję. Mm, Na pewno jakieś uczucie spełnienia, że taka praca nie idzie na marne, że, że coś to daje. Jak się widzi wyniki swojej pracy, tak jak, nie wiem, buduje się dom, to człowiek jest dumny, to w sumie to jest takie budowanie domu, bo widzisz, jak pies idzie do rodziny, jak zaczyna żyć inaczej, jak pojawia się uśmiech na jego pysku, jak zaczyna przybierać na wadze, przestaje, nie wiem, gryźć swoje łapy czy ogon, to wszystko to jest taki rodzaj domu. Ja sobie buduję dom w ten sposób.
To znaczy tak, nigdy nie wyadoptowałam psa do złego domu, to mogę, mam może taką satysfakcję. Raz pies wrócił, ale to nie było z winy domu, tylko nie wiedzieliśmy wszystkiego o psie i pies rzucił się i pogryzł. A że był z rasy psów, które jak się rzucą, to mogą zagrozić, to lepsze, lepszym wyjściem było, żeby wrócił. No i to była jakaś taka moja porażka, ale tak naprawdę nieuzależniona ode mnie. Najgorsze momenty to są, jak pies odchodzi w schronisku, którym się człowiek zajmował, liczył, że znajdzie mu dom, powtarzał to temu psu, że obiecuje, no i takie obiecanki cacanki. Chyba pies, który najdłużej siedział z tych, które znam, bo siedział prawie dwanaście lat, pojechał do wspaniałego domu, do super dziewczyn, które każdy tutaj mówił, że chciałby, żeby go adoptowały, więc dla tego psa najwspanialszy dom, a dla każdego innego też byłby najwspanialszy.
Mhm.
To taka radość do dzisiaj, która ogrzewa.
Mhm.
No, psa nie kupiła, mimo że no, jeśli w ogóle mówić o kupowaniu psa, to psa z hodowli dobrej, porządnej, gdzie się dba o psy, o to, że pies nie rodzi dwadzieścia razy pod rząd. Ale ja już bym psa nie kupiła, bo tak dużo jest psów w schronisku, które są wspaniałe, cudowne, cały wachlarz charakterów, zdolności, umiejętności, potrafią się wyszkolić, potrafią wykonywać komendy, wszystko potrafią to samo, co pies domowy z hodowli. Często się mówi, że więcej. No trudno porównać, bo każdy pies jest inny. Ja mam w domu psa z hodowli i psa odratowanego i dwa różne psy, dwa kocham bardzo mocno, ale na pewno już bym psa nie kupiła.
Że
No, chciałabym, żeby ludzie zrozumieli, że adopcja starszego psa nie jest tragedią, to nie jest żadne poświęcenie życia i że to jest tak samo dużo satysfakcji może dać jak adopcja czy kupno szczeniaka i żeby te stare psy nie umierały w schronisku. Strasznie bym chciała, bo to jest największy mój ból.